Chciałbym tylko, żebyście docenili to, co w tej chwili robię. Bo całe wczorajsze popołudnie, które miałem w planach spędzić na odpoczynku po zaliczeniu, na które się uczyłem cały weekend i ogólnym relaksie, spędziłem na sprawianiu, żeby ta gra zadziałała. To jest Resident Evil cztery Ultimate H D, coś tam, nawet nie pamiętam pełnej nazwy. I jest dużo lepszym portem na P C niż oryginalny Resident Evil cztery, ale wciąż nie jest genialnym. Otóż kiedy próbowałem włączyć, okazało się, że mój pad wariuje. Mam pada od Xboxa trzysta sześćdziesiąt, nie oryginalnego, e, Logitecha P C Xbox trzysta sześćdziesiąt i nie mogłem, nie mogłem w ogóle grać. E, pod jednym przyciskiem był strzał i mapa, więc to, czy, e, czy postać w tym momencie strzeli, czy włączy się mapa, było kompletnie losowe i różne inne shenanigansy. M, z-, Wszystko, wszystko ustawiałem już dosłownie, wow, przełączałem kontrolery, y, bawiłem się z sterownikami, robiłem wszystko. Co się okazało, że gra ma ten sam problem, który miało pierwsze Dark Souls. Otóż trzeba było wejść w menedżer urządzeń i wyłączyć urządzenie typu H I D, czy coś w tym rodzaju. I dopiero wtedy gra zaczynała jako tako działać normalnie. Także tak, zajęło mi trzy godziny albo cztery ustawianie tego czegoś. Więc, um, super, ekstra. Mam nadzieję, że ta gra będzie tego warta. Odrobinę zacząłem wchodzić w serię Resident Evil w międzyczasie, bo jeśli ktoś pamięta, kiedyś już próbowałem nagrywać oryginalny Resident Evil cztery na P C ta, ale dałem sobie z tym spokój, bo wow, ten port był po prostu wow, wow, po prostu wow. Także czekałem, aż Capcom wyda Resident Evil cztery H D, licząc na to, że tym razem port będzie w miarę jakiś normalny. I w międzyczasie zdążyłem trochę wejść w tę serię. Skończyłem Resident Evil Revelations, było całkiem niezłe, bawiłem się całkiem fajnie. Teraz jestem w piątym rozdziale z sześciu Resident Evil pięć. Zbieram sobie tą mangę Resident Evil Marhawa Desire i obejrzałem te dwa filmy C G, nie mylić z filmami aktorskimi, e, Damnation i Degeneration. Więc myślę, że coś, coś, coś może z tego być, ale okej. W każdym razie weźmiemy sobie New Game, Normal i teraz będziemy oglądali cutscenkę. A, zapomniałem powiedzieć, w tej wersji nie wiem czemu nie ma napisów w ogóle, więc, um, trzeba będzie z tym żyć.
nineteen ninety-eight. I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the international pharmaceutical enterprise, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation.
Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City. With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella. Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished. Six years have passed since that horrendous incident. I received special training via a secret organization working under the direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family.
Coño, why am I the one who always gets the short end of the stick?
You, who are you really? Come on and tell us. You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies.
Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter.
What? All by yourself? <laughs>
I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire. Then again, maybe you did.
Oh, you crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic.
I'm counting on you guys. It was right before I was to take on my duties of protecting the president's daughter when she was abducted. That's the ultimate reason I'm in this lonely and rural part of Europe. According to our intelligence, there's reliable information about a sighting of a girl that looks very similar to the president's daughter. Apparently, she's being withheld by some unidentified group of people. Who would have thought that my first job would have been a rescue mission?
Ah, it's freezing. So cold all of a sudden. Ah, must be my imagination. Sorry it took so long.
Just up ahead is the village.
I'll go and have a look around.
Yeah, we'll stay and watch the car. Don't want to get any parking tickets.
Right. Parking tickets.
Good luck.
Jeez, who are these guys?
Did you say something?
Leon, I hope you can hear me. I'm Ingrid Hunnigan. I'll be your support on this mission.
Loud and clear. Somehow I thought you'd be a little older. So the subject's name's Ashley Graham, right?
That's right. She's the daughter of the president, so try to behave yourself, okay?
<laughs> Whoever this group is, they sure picked the wrong girl to kidnap.
I'll try to find some more information on my end as well.
Good. Talk to you later. Leon out.
Okej. Jeszcze tylko szybki test, czy wszystko działa tak jak powinno. Wydaje mi się, że tak. No, przetestujemy sobie jeszcze celowanie i strzelanie na tych wronach tutaj. No ta sobie odleciała. Jeśli ktoś zauważył e, lekką desynchronizację dźwięku z ruchem... O, tu była następna, ja nie zauważyłem. No trudno. Z ruchem ust postaci wcześniej, to dlatego, że gra teraz działa na maksimum sześćdziesiąt klatek i z reguły taką mniej więcej płynność utrzymuje. Natomiast oryginalnie była robiona na chyba trzydzieści klatek. Nie to, przeładuj. Na chyba trzydzieści klatek, także... No, nie, nie jest to do końca tak jakby um, zoptymalizowane. O, to jest dobre słowo. Nie jest do końca zoptymalizowane.
Uh, excuse me. Sir? I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
Sorry to have bothered you.
Freeze! I said freeze!
Ja już tę scenę widziałem więcej, więcej razy niż bym chciał. O, nie mogę go kopnąć? To zadziwiające. Dobra, to po prostu go postrzelę w takim razie.
Shit.
Is everything okay?
There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area.
Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject.
Understood.
Okej, take. W porządku. Uh, check. He's not a zombie. Już miałem dyskusję na ten temat z kimś, że wszyscy się tak, wszyscy hardkorowi fani Resident Evil upierają się, że ale w czwórce i piątce nie ma zombie. Co to za różnica? Na pewno nie są to ludzie, skoro jeśli im strzelasz w głowę, to wyskakują z nich wielkie potworki, a i w ogóle zachowują się jak zombie, tak przede wszystkim. Są wolni, tępi, ogólnie rozgarnięci jak... Jak nawet nie powiem co. Dobra. Nie powiem, bo nie mam pojęcia co. To było głupie porównanie. Okej, tobie w głowę, tobie w głowę, tobie w głowę. Czy mogę? Mogę kick. Właśnie to, co zauważyłem w Resident Evil pięć, Leon ma dużo fajniejsze... Ogólnie Leon jest dużo lepszą postacią niż Chris. Nie oszukujmy się. Ale Leon ma dużo fajniejsze e, różnego rodzaju supleksy, e, kopnięcia, które można wykonać na przeciwnikach. Chris to po prostu walnie pięścią. Tyle. I to jest też fajniejsze, że e, to kopnięcie Leona atakuje kilku przeciwników jednocześnie, podczas gdy Chrisa dwóch, jeśli stoją super blisko siebie, góra. I to mnie właśnie super drażniło, kiedy grałem w Resident Evil pięć, że to kopnięcie Chrisa jest takie od niechcenia. No weź wszystko i sobie zapiszemy tutaj. Trochę testowałem nagrywanie wcześniej, także mogę nadpisać na tym save'ie. Ok, save successful. I jedziemy dalej. Ogólnie Resident Evil pięć nie jest złą grą. Pod żadnym pozorem nie jest to super zła gra. Ale nie rozumiem, nie rozumiem w ogóle, po co integrowali koopa pod tym względem, że musisz dbać o amunicję Shewy, musisz... Um... No czekajcie, jeszcze tu mogę to zcheckoutować. Tak, myślę, że... <laughs> Myślę, że jeśli kiedyś widziałem jakieś ostrzeżenie, to to by było to. Okej, uratujemy jeszcze pieska. Um, trzeba dbać o amunicję Shewy, trzeba dbać o jej zdrowie, trzeba ją ratować. To jest moim zdaniem naprawdę bez sensu, bo znajduję się w sytuacjach, w których częściej ginie Sheva niż ginę ja. I na przykład walcząc z bossem, nieraz przegrywam walkę, dlatego że Sheva zrobi coś głupiego. Dobra, prawie wlazłem w ten dynamit.
Okej, gdzie tu jesteś? Tu jesteś. W porządku. Chodź bliżej. No i chodź bliżej, to cię skopię. A i w Resident Evil cztery nie można na nich y, stanąć. Tak jak można w piątce, to jest jedna z fajniejszych rzeczy w piątce. Ogólnie nie mówię, że piątka jest lepsza, lepszą grą, bo z czwórką dopiero zacząłem swoją przygodę. Ale co zauważyłem, że jest w piątce lepiej, to sterowanie. Jest dużo, dużo jakby wygodniejsze, bo kamerą steruje się prawą gałką, a tutaj muszę obracać Leonem lewą gałką. I inna rzecz jest taka, że można na przeciwników stanąć, kiedy... Okej, myślałem, że, myślałem, że tu będzie wróg. Wow. To myślę, myślę, że zupa mogła być zasłona, wiesz? Dobra. Weź to, weź to. Dobra, mamy trochę, trochę zapasów. Już pamiętam, że gdzieś tu mo- można było w ciągu... Aha, tam jest, tam jest. Że w ciągu pierwszych pół godziny gry można było zdobyć... E... O, fuck! Wstał dużo szybciej niż myślałem. Dobra, kopnięcie. Dobra, obróć się, Leon. W ciągu pierwszych pół godziny gry można było zdobyć... Co jest, ich ciała się nie rozkładają? Take. Hmm. Powinny się rozłożyć, ale okej. W ciągu pierwszych pół godziny gry można zdobyć yy, żółte zioło, które zwiększa poziom zdrowia maksymalny. Dobra, wy się tam chilloutujcie jeszcze na górze, mnie to kompletnie nie obchodzi. Właśnie tutaj chyba w tej chatce był jeden z ich kumpli. No właśnie. Kiedyś słyszałem od kogoś, kto zna się na tej serii dużo lepiej niż ja, że... Wow, to było blisko. To było super blisko. Że można, że to, co mówią tutaj po hiszpańsku te postacie, wrogowie i w ogóle, nie ma kompletnie najmniejszego sensu, jeśli ktoś ogarnia hiszpański. Ja nie ogarniam, no ale może ktoś mi powie, czy to ma sens, to co oni mówią.
Leon, how you holding up?
Bad question, Hunnigan.
Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful.
I'll take a look at it, thanks.
Dobry moment, kiedy już ogarnąłem wszystko, ale okej. To tutorial strzelania po tym, jak ci jest totalnie potrzebne strzelanie, żeby zrobić cokolwiek. To jest po prostu... Between weapons, recovery and the key treasure screens. Dobra, to myślę ogarnę spokojnie. Okej, no to idziemy dalej. Czasami F P S-y trochę wariują, nie wiem czemu. Po prostu są takie sekcje w grze, kiedy mi spadają i to do takiej równej wartości, na przykład do czterdziestu. No ale co zrobić? Okej, zoom in. To mnie dobija. Oni... Kiedy oni w ogóle przyciągnęli to ciało tutaj?
Kiedy oni je tu dali radę ściągnąć z tamtego samochodu? Nie mam pojęcia. O, ja się tym lekko niewygodnie steruję. Dobra, mogę wyjść? Mogę wyjść. Okej, więc teraz pora na jedną z moich ulubionych sekwencji do tej pory w grze, czyli zabawę z tymi wioskowymi tutaj. Dobra, co mogę zrobić? Mogę się próbować przekraść między nimi, ale to nie ma specjalnie sensu. Take. Yes. I... Okej, ona sobie tam kopie, wow, dropy F P S-u są naprawdę... No chyba mnie właśnie któryś zauważył. Dobra, Leon, otwórz te drzwi tak super dyskretnie. Leon. Wow. Te dropy. Okej, co mamy tutaj? Fajny, fajny portret Sadlera. Czy tam Sandera, nie pamiętam. Aha, czyli nie mogę tego... Nie mogę tego przesunąć. Dobra, to sobie przynajmniej... Leon, weź wszystko, weź ten granat, on może nam się przydać. No właśnie, przyszedł kumpel. Dobra, jeden strzał. Wow, ale slow-mo naprawdę. Ale to jest... To jest aż za duże slow-mo, bo mam czterdzieści pięć F P S-ów. Co jest mega... Mega więcej. O fuck! Ty żyjesz! Dobra, shake off, shake off, shake off, shake off, złaź ze mnie. <laughs> To jest... Wow, Leon, ile ty masz... Ile ty masz pary w łokciu, stary? To są za duże dropy F P S-ów, dlatego że... Okej, okej. Nie, nie poszło perfekcyjnie. Przyznam szczerze, spieprzyłem. Już. Dobra. Dobra. Co by tu z nimi zrobić? Hmm. Dobra. Tobie w łeb. I teraz kopnięcie na ciebie. Kopnięcie, które ci rozwaliło ten łeb, no ale co, co ja tam wiem. To je Leon, tego nie ogarniesz. Naprawdę wolę Leona jako postać niż Chrisa. Chris jest takim zasranym służbistą w takim friendzonie z Jill, że to jest aż niemożliwe. Fajny, fajny rzut toporem przez swojego kolegę, któremu o dziwo nic się nie stało. <laughs> I znowu kopnąłem go w łeb tak, że... No właśnie. Wątpię, żeby ten pistolet miał... Okej. Okej. Więc oto sprawa. Mogę z nimi walczyć tutaj lub mogę zrobić coś innego. Mogę kompletnie pominąć tego kolesia. I w której to... W której to było chacie? W tej to było chacie. Chyba. Dobra, dobra, rzucaj sobie. No właśnie. Tutaj Leon robi tę rzecz.
Who are these people?
What are they planning? Great. Chainsaw.
Siema, Salvador. Chyba tak miał na imię ten koleś Salvador. Ciekaw jestem, jak on ma na imię w Resident Evil pięć. Skoro tam jesteśmy w Afryce, a też są tacy chamscy kolesie z piłami mechanicznymi.
Son of a...
Dobra. Teraz co mogę tu zrobić? Mogę przeanalizować swoje opcje przede wszystkim. Przede wszystkim tu powinienem się podhealować. Już. Dobra, wiem, że tu jest pewna taktyka w tej sekwencji, którą spróbuję zastosować i pewnie zboczuję to kompletnie. Ale co mnie tam? Wow, i nawet w takiej chatce jak ta są dropy do pięćdziesięciu pięciu, a brz-, czu-, czuję, jakby było z piętnaście. Chociaż w czysty sposób mam pięćdziesiąt pięć według programu. Co jest odrobinkę... Dobra. Ty zdychaj. No właśnie. Nope! Nope! Spadaj stąd. Nie chcę cię. Na dół. Dobra. Take. O fuck! Okej, spanikowałem, przyznaję. Dobra. Trzeba zrobić wypad stąd. I teraz gdzie słyszałem, że można iść? Przede wszystkim tu trzeba przetrwać określoną ilość czasu. Nie muszę się z nimi super bawić. Okej, weź wykop to, Leon, i wykop... A, fuck. Dobra, teraz wykop to. I oto co możemy zrobić w obecnej sytuacji. Możemy przede wszystkim przeładować broń, bo się przyda. I możemy... Nie to, zły przycisk. Przyzwyczajony jestem, że pod Y jest ekwipunek. Resident Evil pięć. Okej, możemy zrobić to. I teraz po prostu trzeba będzie na nich czekać. Teraz sobie tu podejdą, tam Salvador się bawi. O fuck, to Salvador. Pff, get the fuck out. Okej. Potrzebuję lepszego widoku na te drzwi. Dobra, co się teraz stanie? Salvador! Ale się bawisz z tymi drzwiczkami. Ciekawe, że on może je rozwalić. <laughs> Nara! Okej, to jest chamskie. Widzieliście, ilu ich tam było? Z pięciu co najmniej w tych drzwiach. Jeden chyba umarł. Dobra, poczekamy na następną kolejkę. Także tak wygląda taktyka na ten etap gry. Nara. Lord Saddler. Eee, moja waifu Lord Saddler. No właśnie, koniec sekwencji.
La campana.
Udało się całkiem ładnie. No nie do końca ładnie, ale całkiem ładnie.
Es hora de irse. Tenemos que irnos.
Lord Saddler.
Where's everyone going? Bingo?
Okej. Także to się nawet udało.
Hunnigan, I have some bad news. I've confirmed the body of an officer. Something's happened to the people here.
Leon, you need to get out of there. Look for a tower and follow the trail near it.
Got it.
Okej. Ale zanim się stąd wyniesiemy... Znowu wcisnąłem Y. To wezmę sobie to. I jeszcze pozwiedzam tutaj, bo to były itemy do zebrania. Także otwórz to, Leon. No właśnie. Nie mogę, nie mogę wyjść bez tego wszystkiego, co sobie tu wygrindowałem. A to push... Aha, to mogłem tutaj spuszować. Okej, to raczej się na nic nie przyda. Co my tu mamy? Trochę amunicji. Tu nic ciekawego. Ale tam jeszcze chyba nie wziąłem trochę itemów tutaj. Ogólnie zrobię teraz takie małe przejście po tej wiosce, żeby zobaczyć, gdzie mogą mieć coś fajnego. Dobra, amunicja do shotguna przyda się. A tu mamy pesosy, czy cokolwiek. Mówmy się, że to są pesos, chociaż akcja gry w ogóle nie toczy się w Meksyku. Swoją drogą akcja tej gry toczy się w nieokreślonej części Europy, ponieważ mamy mnóstwo, jak powszechnie wiadomo, części Europy, gdzie mówi się po hiszpańsku. Całą jedną. Okej, mogę tutaj jakoś... Nie. A tędy mogę wziąć take? No właśnie, take. Green herb. Myślałem, że yellow, ale okej. Chyba tu gdzieś było żółte, bo pamiętam, że przy... Przy kolejnym save poincie chyba już je miałem. Także będę musiał się dobrze rozejrzeć. O właśnie, żółte. Na tym mi zależało, żeby sobie wziąć ten item. Pewnie przegapię mnóstwo żółtych e, ziółek w międzyczasie. No ale okej. Dobra, do której chatki mogę jeszcze wejść? Do tej chyba zdaje się nie wchodziłem, ale nie wiem, czy w ogóle można do niej wejść. Nie, raczej nie. To jest chatka bez wejścia. Taka postawiona for fun. Ale tu widzę jakąś skrzynkę, którą mogę rozwalić. I w niej powinno być coś ciekawego. No właśnie, czerwone zioło. W porządku. Za każdym razem jak patrzę te czerwone zioła, nie mogę przestać myśleć o Deadly Premonition, gdzie cały, cała fabuła kręciła się wokół czerwonego zioła. Ale to nie jest wcale złe wspomnienie. Deadly Premonition to bardzo dobra gra. Jeśli ktoś nie grał, to polecam, zwłaszcza że wyszła już na peceta. Chociaż słyszałem, że port jest całkiem okropny, ale to jest Deadly Premonition, więc nie wiem, czego ktokolwiek się spodziewał innego.
Dobra, wyjdę tędy. No i chyba będę musiał, jeszcze to przemyślę, ale chyba będę musiał zmienić ilość klatek na maksymalnie trzydzieści, bo te dropy są na serio okropne. I nawet nie wierzę, że to jest mój sprzęt w tym momencie. Bo to jest pięćdziesiąt F P S-ów, a jest to uczucie, jakby było piętnaście. Dosłownie gra aż tak zwalnia. Także nie mam zielonego pojęcia. O, tam jest jakiś item na górze. Tylko jak się mogę tam dostać? Hmm. Hmm. Zaraz zobaczymy, czy mogę wejść z drugiej strony na ten dach. Mam nadzieję, że tak. Jeśli nie, to znaczy, że będę musiał to zestrzelić. Ok, jump over. Nie, totalnie mogę tędy przejść. Ok. I co my tu mamy, co my tu mamy? Mamy spinel. Czyli takie coś, co można sprzedać i dostać za to trochę kasy. I czy tutaj byłem? Byłem. W porządku. Ale chyba jeszcze nie byłem na szczycie tej wieży, a z tego co pamiętam na szczycie coś chyba było. Zaraz się przekonamy. Najlepsze jest to, że teraz Leon się wspina po tej drabinie, <laughs> ale później najnormalniej w świecie można na dół zeskoczyć i nawet nie złamać sobie nóg ani nic. O właśnie, shotgun shells. To się przyda. O tym właśnie mówię. Przynajmniej ze dwa piętra skokiem i nic ci się nie dzieje. No cóż, Resident Evil. To jest Resident Evil. Okej, tutaj coś jest. Jest jakaś notatka, to sobie ją przeczytamy. Jezu Chryste, rząd amerykański ma satelity! W ogóle dobija mnie to, jak taki, taki mały kulcik czy cokolwiek zdołał wykraść córkę prezydenta z U S A i przenieść ją do Rosji albo gdziekolwiek, ale okej, mniejsza z tym. Ta Bitores Mendez, jego jeszcze później spotkamy. Z tego co wiem, nie wiem dużo o Resident Evil cztery, ale mam ogólne rozeznanie z tym, co się dzieje w tej grze. Okej, tu nie ma nic ciekawego. Czy tutaj coś jest? Nie. Czy tutaj coś jest? Też nie. Dobra. Zanim przejdziemy do następnej lokacji, otworzę sobie ekwipunek i combine z tym, a to combine z tym. W porządku. Mamy trochę granatów, spray leczniczy. Jest całkiem nieźle. Myślę, że jakoś przeżyjemy. Myślę, że mam <laughs> szansę nawet ukończyć tę grę.
Okej, czyli tutaj na lewo był save point. I na nim sobie raczej na ten moment przynajmniej jeszcze tutaj tylko wezmę. Co my tu mamy? Fucking nothing. Okej, więc wezmę sobie, zasejwuję tutaj. I myślę, że w tym momencie skończymy, bo tutaj są save pointy w określonych momentach, także trzeba będzie iść od save pointa do save pointa. Więc um, to był Resident Evil cztery. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia przy innej okazji. Trzymajcie się, no i na razie, cześć.